List do Jego Eminencji Metropolity i wszystkich Ekscelencji arcybiskupów i biskupów Cerkwi Prawosławnej w Polsce. Odwołują się do Synodu Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego. Z dobrocią upraszam Waszą Eminencję Metropolitę Warszawskiego i całej Polski o zwołanie synodu naszej Cerkwi w celu rozpatrzenia zarzutów postanowień wobec mej osoby ujętych w dekrecie numer czterysta czternaście łamane na dwa tysiące dziewiętnaście i decyzji numer czterysta trzynaście i czterysta siedemnaście łamane na dwa tysiące dziewiętnaście. Zgodnie ze świętymi kanonami, cytuję, niech rozważają oni o dogmatach pobożności i niech rozstrzygną powstałe sprzeczności. trzydziesty siódmy kanon apostolski. Zwracam się z uniżoną prośbą do Was, bracia arcypasterze, przywielebni ekscelencje, o przybycie na synod w dniu wskazanym przez eminencję w celu rozpatrzenia pomówień aktu oskarżenia względem mojej osoby ujętej w dekrecie numer czterysta czternaście z dnia trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dziewiętnastego roku, podpisanego przez Sawę, prawosławnego metropolitę warszawskiego i całej Polski. Jak sądzę, dobroć naszej cerkwi P A K przejawi się w tym, że jego eminencja metropolita Sawa wyznaczy termin synodu, na którym będę miał możliwość obrony przed zarzutami, które mi postawiono, czego efektem było zawieszenie mnie w czynnościach kapłańskich. Dekret numer czterysta czternaście z dnia trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dziewiętnastego roku jest dla mnie bardzo krzywdzący. Nie dano mi nawet możliwości wypowiedzenia się w sprawie. Chciałbym podkreślić, iż w każdym systemie, czy to politycznym, czy kościelnym, każdy ma prawo do obrony. Żyjemy w państwie demokratycznym, w którym nawet naczelny akt prawny Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej z dnia drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku daje gwarancję obrony we wszystkich stadiach postępowania. Artykuł czterdziesty drugi ustęp drugi Konstytucji R P. Jak również wskazuje, że każdy ma prawo do sprawiedliwego i jawnego rozpatrzenia sprawy bez nieuzasadnionej zwłoki przez właściwy, niezależny, bezstronny i niezawisły sąd. Artykuł czterdziesty piąty ustęp pierwszy Konstytucji R P. Czyżby Cerkiew Prawosławna w Polsce, podejmując decyzję, była zależna, stronnicza i podatna na wpływy i naciski? Chrystus Bóg nasz tak nie postępował. Wprost przeciwnie, dał nam przykład do naśladowania, by ratować nawet jedną zagubioną owieczkę z całego wielkiego stada. Cytuję. Czyż nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu w górach i odszedłszy nie będzie szukał zbłąkanej?
Ewangelia Mateusza, osiemnasty rozdział, dwunasty werset. Skoro jestem zagubioną owieczką w oczach eminencji, to z radością przybędę do warszawskiej prawosławnej metropolii w stroju prawosławnego duchownego, z krzyżem Chrystusowym na piersi, ze zbawiennymi słowami na nim. Obraz budzi wiernym słowom, życiem, lubowią, duchem wiery czystotą. Pierwszy Tymoteusza cztery dwanaście. Zaznaczam, że nikt nie zdjął ze mnie krzyża, co chciałem podkreślić, można uczynić to tylko, gdy udowodni się odstępstwo od prawosławia i czyjąś winę. By moi biskupi w Polsce, cytuję, mogli składać Bogu czystą ofiarę, Pierwszy Sobór Powszechny, kanon piąty, powinien najpierw oddalić wszelkie niezadowolenia pokrzywdzonego duchownego, zawieszonego w czynnościach kapłańskich, zbadać, czy metropolita nie wydał wyroku suspenduje, cytuję, z ciasnoty ducha, z nieprzyjaźni lub z jakiegoś uczucia stronniczości, niezadowolenia. Pierwszy Sobór Powszechny, kanon piąty. Domagam się zgodnie ze świętymi kanonami, aby zebrał się synod, na który stawi się, złożę usprawiedliwienie oraz postaram się przekonać Święty Sobór Biskupów o zmianie decyzji w stosunku do mojej osoby. Sobór w Antiochii, kanon szósty. Ponadto cytuję, do tych soborów niech się zwracają prezbiterzy i diakoni i wszyscy, którzy uważają siebie za pokrzywdzonych i niech przyjmą orzeczenie soboru. Sobór w Antiochii, kanon dwudziesty. Ośmielę się zwrócić uwagę, że nie może biskup przyjmować donosu od mych współbraci kapłanów czy też osób świeckich, gdyż kanon mówi, że wnoszący skargę na osoby duchowne nie wolno przyjmować doniesienia wprost bez dochodzenia, lecz uprzednio należy zasięgnąć publicznej o niej opinii. Czwarty Sobór Powszechny, kanon dwudziesty pierwszy. Nigdy nie plułem metropolity i nie ubliżałem. Zatem przytoczony kanon apostolski pięćdziesiąty piąty mnie nie dotyczy. Słowo Boże zachowuję w swym sercu, cytuję, Bogu nie bluźnij, a księci ludu swego nie złorzecz. Księga Wyjścia, dwudziesty drugi rozdział, osiemnasty werset. Kapłana nie można zawieszać w czynnościach kapłańskich tylko przy jedynych podejrzeniach. Kanon szósty Teofila Aleksandryjskiego. Zatem przed osądzeniem prezbitera, cytuję, należy rozpatrzeć, czy nie posiada on sprawiedliwy skarg na biskupa. Kanon jedenasty Soboru w Kartaginie. To jest na własną obronę.
Jako prawosławny kapłan pragnę zaznaczyć, że nie naruszałem przysięgi kapłańskiej i świętych kanonów. Po pierwsze, nie udzielałem chrztów, w których rodzicami chrzestnymi byli innowiercy. Nie udzielałem świętego przyczaścia tym, którzy bez spowiedzi chcieli przyjąć taństwo. Nie udzielałem świętego przyczaścia na parafii tym, którzy przystępowali do świętego sakramentu bez bojaźni Bożej. To jest kobietom, które miały pomalowane usta czy paznokcie, czy też osobom, które były już po porannym zapalonym papierosiku. Nie służyłem razem z proboszczem tylko tych liturgii, przed którymi jawnie ogłaszał, że, cytuję, będzie na proskomidium wyjmować cząsteczki również za katolików. Powoływał się wówczas na metropolitę, że jakoby mu pozwolił. Nie uczestniczę we wspólnych modłach z innowiercami, gdyż jestem prawosławnym duchownym, a nie ekumenistą. Święty Gabriel Gruziński Urgebadze powiedział, cytuję, ekumenia to herezja nad herezjami. Oczekuję cierpliwie na błogosławieństwo Jego Eminencji Metropolity o zwołanie synodu biskupów, na którym będę miał możliwość obrony swojej osoby, na której stawię się w tej sytuacji w roli pokrzywdzonego, prawosławnego batiuszki, aby usunąć trudności, które wróg zasiał. Drogocenne jest mi spożywanie własnego chleba z naszej piekarni Matki Cerkwi Prawosławnej, a wszelkie zarzuty i niefortunne zawieszenie w czynnościach kapłańskich z Bożą pomocą na pewno da się rozwikłać. Pragnę jeszcze zaznaczyć, że zawsze pozostanę prawosławnym, wierzącym batiuszką, niezależnie od zawirowań we współczesnym świecie. Pozdrawiam Waszą Eminencję i Ekscelencję i pokornie oczekuję odpowiedzi. Sługa Boży, ojciec protojerej Michał Markiewicz.